Hej, z tej strony Kadol. I tak, po tym widoku można wywnioskować jedno, że wróciły shadery. Ogarnąłem. A co drugie już można wywnioskować, to że lecimy na smoka. I jak zwykle muszę sprawdzić, czy się nagrywa, bo jestem wybitny. Chwila. Dobra, no, nagrywa się. <laughs> Stu musiałem sprawdzić. I tak, lecimy gdzieś w tamtą stronę. Mm. I myślę, że tak, nie o tyle będziemy szukać dzisiaj portalu, tylko od razu polecę do smoka, bo myślę, że tak. Zbroja, tak, ochronka cztery, ochronka cztery, ochronka trzy, tej moc czwórka na łuku, ostrość jeden na mieczu. Ja myślę, że można to zrobić. Ym, wyłączyłem, czekaj, miałem włączoną muzyczkę, tak nie słychać muzyki. Przydałaby się teraz. Eee, I powiem tak, no według mnie to ja jestem gotowy. No i znowu coś się zbugowało wiaderko. Tak, ustawiłem sobie, no może w, dro w drodze do portalu walnę sobie ten jeszcze normalny. Ale już jak znajdziemy portal, to odpalam pokojowy. Yy, czyli jak już wejdziemy powiedzmy do portalu, bo ja tak, nie zamierzam kurde mieć, nie dość, że będę walczył ze smokiem, to z tymi endermanami, to już, to na hardkorze, to jest tak, o tym, o to trzeba się martwić. A jak na survivalu, to ależ skąd? Po co mi to? Endermany to tylko sobie będę mógł spawnić, jak będę robił farmę endermanów, a do tego to jeszcze daleko, bo cały ender, ten endermit jest potrzebny i tak dalej. Dobra, yy, pamiętam, że jak używałem po raz pierwszy raz perły, trzeba było iść w tą stronę, a jeszcze to zrobiłem przed odcinkiem. Dobra, mm, użyjmy znowu. A, dalej w tą stronę. Dobra, nie rozwaliła się. Spadła tutaj. No, tym. I już straszne dźwięki minecraftowe. Dobra, wszystko jest zgodne z planem. I teraz będzie tak. Czekaj, zacząłem mniej więcej nagrywanie o dziewiątej, także będę szedł do dziewiątej dziesięć. Jeżeli do dziewiątej dziesięć nie znajdę portalu, czy w sensie, że do dziewiątej dziesięć będę to nagrywał, czyli dziesięć minut szukania portalu. Chociaż nie wiem, czy i tak to nie za długo. Myślę, że przez pięć sześć minut będę szukał na wizji. Jeżeli nie znajdę do tego czasu, to po prostu zrobię cięcie. Dobra. No, a jeszcze trochę. No, fajnie, na drzewo. No rozwaliło się. No już pierwsze się rozwaliło. Czy nie, nawet nie wiem, ile jest potrzebne do odpalenia portalu. Portal jest chyba cztery na cztery. <laughs> Ale tam zazwyczaj są już gotowe perły. Nie, wróć, portal jest trzy na trzy. trzy na trzy. Czyli jest potrzebne dwanaście pereł.
A tam zazwyczaj już y, są powkładane perły, także jest dobrze. No... Ale to będzie antyklimaty-, antyklimatyczne, kiedy okaże się, że nie sta-, nie będzie starczało, nie, nie będzie, kurde, nie będę miał wystarczająco dużo pereł. Uhuhu, no to wtedy się walnie to cięcie i będę szukał endermanów w okolicy. No chyba że portal jest gdzieś na pustyni, to wtedy nie będę narzekał, bo tam właśnie często endermany się lubią spawnować. Kurde, jakie uwielbiam shadery. Mmm. W końcu mi się to ogarnęło wszystko, bo nie wiem, coś się przez chwilę zbugowało i Minecraft mi z shaderami nie chciał działać na tej, na tej wersji. Na starych wersjach mi działał, a na tej najnowszej, w sensie, no ja nie gram jeszcze w-, na jeden szesnaście, na snapshotach i tak dalej, bo nie chcę sobie spoilerować, wolę grać i, i nie oglądam żadnych filmów, tylko oglądałem, jakie mają być bloki i tak dalej. Ale tak bardziej sobie nie spoilerowałem. Co jeszcze wcześniej? Dobra. Dobra, gitara. Nie, nie, dobra, nie rozwalaj się w sensie. Jak na razie to... Wy widzicie, jaki ja mam powalony świat, wyrenderowany? Tutaj praktycznie cały czas są góry, a te góry nie są normalne, bo to jest kolejna lewitująca wyspa. Gdzie też będzie można zrobić bazę. Ja już myślę o bazie i właśnie tak jak sobie myślałem, to kurde co dalej, jak tego smoka rozwalę. A wiadomo, zostanie jeszcze Wither. Ale co po Witherze? Nie będę kończył sezonu tak o zawsze zabijając smoka, bo wtedy sezon będzie miał po pięć sześć odcinków, co nie ma w ogóle sensu jak dla mnie. E, tylko pewnie zacznę jakieś, jakąś luźną serię. Mm, tak, znaczy w takim sensie, że będę z-, w sensie... Szkielet? A, jaskinia pewnie jest. E, zacznę sobie jakąś luźną serię o dynia, ale dynię to ja mam w domu. Czekaj. E... Dobra, ja po prostu muszę się upewniać, czy nagrywam, bo ja to po prostu mam takie durne zwidy, czy na pewno odpaliłem to nagrywanie, bo no, takiego materiału się nie powtórzy. W sensie mogę udawać, że szukam portalu, o, znalazłem portal, o kurde, jest odpalony, ale co z tego, yy, że jest odpalony, jak ja tam wejdę, a smoka nie będzie, bo już go zabiję wcześniej, tylko że mi się nie nagra. Że wo-, wolę się, kurde, pięć razy upewnić, jeszcze zanim wejdę do portalu, to się upo-, upewnię, czy to wszystko się nagrywa. Dobra, myślę, że perły mogę użyć dalej w tą stronę? Kurde, no to daleko. Jest, pięknie. To jest w tą stronę bardziej. No to kurde, przecież jest kilka portali na świecie, no ma mi wyszukać ten najbliższy, a ten najbliższy jak się okaże, że będzie z kilka tysięcy kratek, bo mówiłem, ja to było w poprzednim od-, ja to mówiłem albo na streamie, albo w, na odcinku, że planuję sobie połączyć, w sensie tam gdzie jest portal, zrobić sobie drugą bazę i po prostu te dwie bazy, y, połączyć netherem. Tylko zależy, w którą stronę to trzeba będzie iść. Tak to bym sobie e, zrobił właśnie przejście przez nether do tych baz i miałbym do portalów kilkanaście sekund.
No a w Netherze by się jeszcze zrobiło kolejkę. Że szybciej bym się przetransportował tam. I nie, no dobra, jedzenia mi starczy, bo jak odpalę sobie pokojowy, no. Bo ja nie zamierzam z Endermanami się klepać. Dobra, ile to już trwa? Jest dziewiąta siedem, to myślę, że zaraz... Yy... No, że zaraz walnę cięcie po prostu. Jest wioska! X D. Przecież nie. Nie, to, tu nie ma wioski. A, tu jest opuszczona wioska. Tak? Bo jak jest takie pozarastane wszystko. A nie, jednak nie. Przecież... Nie, no nie. To jest zamieszkana. Tylko coś mi się zdawało. Ale fajnie, fajnie. O, dzięki. <laughs> Dobra, to ja myślę tak. Y, robię cięcie. Tylko kurde, pod które się robiło cięcie. Ja pierniczę. Ja jestem jednak genialny. Dobra, ee, nie no, pod F dwanaście się robiło, dobra. <laughs> Robię cięcie i widzimy się przy portalu. Dobra, dobra. E, według perły zaleciałem już za daleko. Tylko gdzie ona spadła? Tu? Ej, gdzie mi ona spadła? Ej! Ej, no przecież wypadała. Gdzie ona mi... Kurde, na tych shaderach to takiego czegoś nie zobaczę. A, tam jest! Dobra, zaleciałem już za daleko według perły. Czyli według moich obliczeń powinien być portal gdzieś tu. W tą stronę teraz. Dobra, przebiegnę kawałek. No serio? Teraz? O, przecież ul znalazłem. No bez jaj, że mi się skończyło wiaderko z wodą. W sensie, no, z, oczywiście Minecraft musiał swoje bugi, kurde, przypomnieć o sobie, że to jest dalej zbugowana gra. No bez jaj. Dobra, zostaje sobie punkt odradzania i idę. Aha, dobra, i nagle woda mi wróciła. I have zero questions. I have zero, zero questions. Po prostu... Wow. Dobra, i teraz zapomniałem, w którą stronę to miało być. Dobra, jeszcze raz. W tamtą stronę. A, o, ta, tam jest ta góra. Rozwali się czy nie? Kurde. No i gdzie to teraz poleci? A tutaj. Powiem tak, to oko jest jakieś szczęśliwe, bo mam dalej trzynaście. Może trzynastka to szczęśliwa liczba. Ej, nie zdziwiłbym się, jakby ten portal był tutaj w górze wkopany. A ja nie wziąłem... Dobra, chociaż dobrze, że pomyślałem na tyle i wziąłem ze sobą jakkolwiek kill. Dobra, ten portal jest w górze gdzieś. A ja nie wziąłem ze sobą łopaty. O Boże, dobra, zejdę na najniższy możliwy poziom i zacznę się kopać po prostu. Czyli gdzieś tu. No i dobra, zaczynamy się kopać. Eee...
Zobaczmy, jak szybko znaj- znajdę portal. Też ja bladego pojęcia nie mam, na jakiej wysokości mniej więcej portal występuje. Akurat tego info nie, nie mogę, kurde, oczywiście sobie zobaczyć. Jaka to mniej więcej wysokość yy, portal. No cóż, ale myślę, że jak będę się kopał wystarczająco długo, to znajdę w końcu. Jeszcze mam na taką nadzieję, że po prostu sobie wejdę i będzie portal na mnie czekał. Dobra, zawsze to trochę więcej kobla sobie nakopię. Podbudowanie może się przydać. Eee. Dobra, jeszcze nie ma. Który to jest kratka tak ogólnie? czterdziesta. No nie wiem na której. Myślę, że portal to jakoś trzydziesta, dwudziesta kratka. Ja bym tak obstawił. No już perła gdzieś tutaj zahaczała zawsze, no to... Myślę, że gdzieś tutaj już powinien być. A, i jest, mamy to. Dobra. <laughs> Do biblioteczki od razu się wkopałem. Rzućmy okiem, dobra. Kurde, ale tu jest na shaderach zarąbiście. No nie mówcie, że nie. Nie, wróć, no na odwrót. Dobra, jeszcze mam normalny odpalony. No i szukamy portalu. Dobra, nie będę tego lutował, bo ja tu po prostu jestem po portal. Eee, jest wyjście. Serio? Co to ma znaczyć? Pff. No fajnie. Czekaj. Dobra, on się w sumie nie wysadzi przez podłogę. A to jaki? Myślałem, że się nie wysadzi przez podłogę. Ja pierniczę, na shaderach to jednak tu jest kurde ciemno. Muszę to przy-, aha, dobra, tędy wchodziłem. No co bez jaj? Aha, fajnie. Fajnie mi się zespełniły. Dobra, na s-, po schodach w górę to raczej nigdy portalu się nie znajdzie. O ty. No chodź tu. Dobra, będę sobie musiał... <laughs> Dobra, zwiększenie jasności nic mi tu nie dało. Jest skrzynka. O, dzięki, raczej nic mi się nie przyda. Gorzej jak mi się pochodzi. Dobra, e, wróć.
Dobra, wiecie co, muszę sobie brightness zwiększyć, bo... No, bo za Chiny nic nie widzę. Dobra, w tą stronę. Dobra, obawiam się, że trzeba <laughs> będzie zagłębić się bardziej tam, czego nie chcę robić. No proszę, no dlaczego tak gównianie musiało mi zespałnić? To jest... Chyba, no kurde, co to jest, widzicie to? Tam jest portal, bo to nie, tam jest taka zamknięta przestrzeń z... Ale spokojnie sobie poczekam, aż mi winda zjedzie. Dobra. Zobaczmy, czy miałem rację, że tam jest portal. Bo taki od-, takie oddzielne pomieszczenie nie jest... No właśnie, miałem rację. Takie oddzielne pomieszczenie nigdy nie jest po nic, kurde, zostawcie mnie. No chodź tu. <laughs> He. Dobra. Żadnych pereł nie ma. Po raz pierwszy tak chyba widzę. Boom. Dobra. <laughs> Trochę to ryzykuję. O, fajnie, dostałem blindness na dwie sekundy. Dobra, e, teraz tak, co ja tutaj chcę, to poczekać na noc. Ale nie będę czekał. W sensie no, bo wolę mieć tutaj spawn em, niż później błąd, no, niż później mieć problemy. Ale co już ja robię? Odpalam sobie pokojowy przed pójściem do e, endu. I e, tak, robię kolejne cięcie i po prostu czekam na noc. Dobra, już <laughs> przespałem się. Dobra, no. Jejt! Dobra. No lecimy od razu, no go go. Tutaj nie ma co się zastanawiać. Tylko pytanie, gdzie by kurde zespałniło, bo to w różnych miejscach lubi spawnić. Żeby nie nad przepaścią, please. Mogę w sumie jakiekolwiek perły sobie wziąć. A w sumie tak miałem tylko jedną. Dobra. Lecimy od razu. Rozlewam wiadro i idę. O siema. <laughs> Dobra, e... Czy... Nie, z miecza nie dosięgnę. Z tego jak najbardziej. Teraz schodzę ku kulturalnie, nie? Bez pośpiechu, na spokojnie. No tak, no wolę oszczędzać na materiałach, bo trochę tych wież mam do zrobienia. Ogólnie ogarnąłem już w końcu jeden błąd. Za mało strzał chyba sobie wziąłem. No chyba, że będę idealnie strzelał, no co, no. Lata tutaj skurkowane. Dobra. O takie niskie to... Siema gościu. Takie niskie to mogę spróbować zestrzelić. Dobra. Kurde, za wysoko. Pięknie. Aj, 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 aj. Już mnie chłop atakuje. Dobra, um, gdzie mamy się takie odsłonięte? Tu. No z... aj. Dobra. Byle po, poniszczyć te, które nie mają osłony. Trochę wyżej. Pięknie. Dobra, gdzie ja jeszcze mam te, co tutaj jest, ale tutaj jest sobie wysoko. O, tam jest, widzę. Jakbym tak teraz trafił? Ah. Może teraz. No nieco wyżej. Teraz? Chyba siadło. Dobra, e... No. No serio, tak się rozeszło? Aha, no nie w takim momencie, no nie bugujcie mi wody w takim momencie. Dobra, to zaraz się od... ogarnie ta woda. To spróbuję ściągnąć to... O kurde. Stefan. Stefan. Ej, nie, bo mi się woda zbugowała. No halo! O dobra, ogarnęło się. A tu się głupio ta woda roznosi. O dobra, tutaj niech ten. A to jest ta jedna z wyższych wież. Ugh. Mogę w sumie próbować sobie postrzelać. Z łuku. Dobra. Dobra, ja już wolę spać po prostu. Wolę już spać, bo to kurde by mnie zabiło, jakbym tam długo stał. Dobra, ee... Teraz chwilę muszę się rozejrzeć, czy tutaj ściągnąłem to. Chyba tak, bo tu nic nie ma. Na tym byłem. E, tam widzę jest, bo bierze z tego energię. Tu jest klatka, do tego i tego chyba tam też zestrzeliłem. Tutaj zestrzeliłem, tutaj zestrzeliłem, tutaj też zestrzeliłem. Czyli zostały mi teraz tylko te dwa chyba. Ale nie wiem, no też kurde. Tak ciężko na oko powiedzieć. Dobra. Mm.
Od tej strony powiedzmy się za to zabiorę. Ale mi kurde zrobiło jeziorko. Ale czas, czasami ta woda jest kurde jakaś nieogarnięta i tak się dziwnie rozkłada. No kurde, raz w życiu niech ta woda się jakoś lepiej rozłoży. No, może być i tak. Dobra, jak to tam się... Zaraz powinien być też szczycie tego, dokładnie. Kurde tam. Dobra, myślę, że mogę już normalnie sobie... Kurde, spadalski. Ale to zostawiam. I teraz tak, zostało mi chyba tylko tutaj. No, wskakuj! No ja pierniczę. Uwielbiam wodę, uwielbiam wodę po prostu. Mechaniki wody w tej grze. Dobra, nie będę chyba czekał aż to zej... Chociaż dobra, tu jest przepaść z drugiej strony, to się nie będę budował. Czy ja pościągałem wszystkie turety? O kurde. Chyba wszystkie, no niech to już schodzi. A mogę w sumie wziąć pustą fiolkę. To bym sobie zebrał ten smoczy oddech. Ale trzeba po prostu, niech on sobie postrzela gdzieś tutaj. O, strzel, dobra, kurde, ile to czasu schodzi? Dobra. No dobra. Akurat teraz zeszło, jak myślałem, że ten, dobra, lecimy. Coś tak czuję, że on mi łatwo nie da zniszczyć tego ostatniego. Dobra, szybko. No nie, nie rozwaliło się. Ja to jestem wybitny. Dobra. I to powinno być wszystko. Jeszcze tam jest! Ile mam strzał? dwadzieścia pięć. A, myślę, że już na spokoje, czekaj. Oj, byczku. A ty się tak bulwersujesz, jeszcze ci nie rozwaliłem wszystkich tych twoich healerów. Dobra, tutaj niech będzie to wiaderko. Uważam, że to jest durny pomysł, żeby tak wiaderko walnąć, ale on by mnie ściągnął. Skurkobany, dobra, zostaw mnie, gościu. Ni-, nic, nic kurde osobistego. Dobra, już się... No, <laughs> jakie to jest wysokie ustrojstwo. Dobra, schodzę. To już powinno być wszystko. Tak, dobra, to było ostatnie. To ja? Na stówę. Dobra, bierzemy się za niego.
Chyba że on pierwszy weźmie, <laughs> weźmie się za mnie. Dobra, jak z tą wodą. Dobra, chyba trafię. Dobra. O kurde. Dobra, bierzemy się teraz za niego. No nie zostało mi dużo strzał, no dwadzieścia dwa strzały. Wolę na niego poczekać, aż się jakoś... O właśnie. No pokręć się tak w miejscu. A dobra, teraz miecz. Dobra, dobra. Dobra, no... Jakbym to powiedział, no urwał. <laughs> Ale, dobra, młody Adek Strzelecki. O kurde, oj, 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 oj. Oj, byczku. Dawaj no, kurde. Coś tak <laughs> czuję, że zaraz mi się strzały skończą. No jedenaście mi zostało. Dobra, chodź tu już ląduj. Oj, bliet. No co, no podejdź tutaj, kozaku. O kurde. No nie, no jak to nie trafło? Dobra, ee, strzały, gdzie mam jakieś strzały wywalone? <laughs> No gdzieś tutaj powinny jakieś strzały pospadać, co nie trafiłem. No please. Zostało mi osiem. No chyba, że będę czekał, aż on tutaj zleci. Chodź tu. Kurde no, musiałem akurat o strzałach zapomnieć, no jestem wybitny. Złaź tu na dół. Co on i tak po czasie na dół zleciał, ja go nawet nie atakowałem, on sam sobie zleciał. O, chyba teraz będzie leciał na dół. No chodź tu. No chodź tu, koleżko. No dawaj. Chodź tu nad portal. Co jest? Ej, on jest immune. Kurde, po głowie muszę go nawalać. Kurde, jeszcze jednego bym ci strzała oddał. Dobra. Teraz spokojnie, bo <laughs> pięć strzał. Dobra, sześć. Muszę czekać, aż on będzie tak, że go na stówę trafię, bo inaczej to cienko będzie wyglądało. A mam tylko pięć strzał. A pięć strzał tutaj raczej na niego nie starczy. Dobra. Muszę po prostu wyczekać, bo on tylko będzie nade mną leciał. Dobra, już wiem, dlaczego na walkę ze smokiem należy zabrać co najmniej ze stak strzał. Chodź tu.
Nie wiem, czy ryzykować strzelanie. W sensie, no. Albo no chyba, że na po nad portal zaraz wyląduje. Nie, oczywiście, że nie. Chodź tu, no gościu. Gościu, gdzie ty mi latasz? No zejdź tu niżej. Patrzcie, kury, trzysta sześćdziesiąt robi wokół wieży. Co za koleś, co za koleś, no. A on się zbugował wokół jednej wieży i wokół niej lata. Chodź tu na dół. Może jak nie będę go atakował, to w końcu postanowi zlecieć na dół. Ja mam trzy strzały, no ja nie zamierzam ich wywalić, bo ja tak nie trafię w taki ruchomy cel, że jest tak daleka. Chyba, że... O, widzę, widzę jakąś strzałę. A nie, dobra, to, to ten jest. <laughs> O, jest, chyba ląduje. Dobra, chodź tu, gościu. Czekaj. Był, biłem go, kurde, w brzuch, to, w głowę, teraz powinien, powinien być ogon dostępny. No i po smoku. Uwolnić end, fajnie. Kurde. Akurat to się ten. Dobra, <laughs> większość expa niestety wyleciała gdzieś za gran-, ten, przez portal. Ale fajnie. Dobra, m-, mogę już normalny odpalić. To pewnie się tutaj na respi. No właśnie. Dobra, e, mamy smoka pokonanego. Mamy jeszcze jajko, które sobie w sumie zabiorę jako zdobycz. Następne pokolenie. Dobra. Jejt. No i cóż, no, smok pokonany. Trochę to była długa walka, bo nie zebrałem wystarczająco dużo strzał, ale która jest? No jest dziewiąta trzydzieści, no trochę to długo potrwało. No ale tak, no, jak sobie Minecraft, napis Minecraft leci. No nie będziemy czytać tej historii, to nie ma sensu. Ja po prostu teraz zakończę odcinek. Smok pokonany, teraz lecimy po Withera. Może w następnym odcinku zobaczymy, ale na dzisiaj to tyle. Nara.